No, otrzymałem od groma odpowiedzi, co to za biały kożuch na tej wodzie. No, pylić to tutaj nic bardzo nie pyli. Jedna odpowiedź mnie zastanowiła. Mówią, że to sypią jakieś coś z samolotów. Azotan srebra, czy coś takiego, żeby manipulować pogodą, bądź gdzieś coś podtruwać. Co wy na to? Bo ja troszeczkę tak nie bardzo wierzę w takie teorie spiskowe, ale warto zapytać się innych o opinię. Ogólnie moim zdaniem to jakiś pyłek, może z pól, bo dookoła tutaj są pola. No ale tutaj są też drzewa, które blokują. No ale to wiecie. Dobra, czekam na wasze komentarze. Czy to może być coś zrzucane, sypane z samolotów?